Epilog. Utopce szybko spełniły swoją obietnicę. Tak szybko, że umyty i pachnący Gwiazdek został ponownie porwany, tym razem przez swoją gospodynię. Była tak wdzięczna za uratowanie z rąk utopców, że zmusiła Gwiazdka do udziału w Dniach Ślesina i obejrzenia jej pokręconego tańca. Jakby tego było mało, po występie zaprosiła go na scenę, wyściskała i znowu porwała, tym razem do wspólnego tańca. Ale co to był za taniec! Takiego układu Ślesin nie widział od czasów Napoleona, kiedy to przerośnięte pchły zatańczyły kankana dla francuskiej armii. Gwiazdek nie po raz pierwszy występował na scenie i potrafił na niej zabłysnąć. Na tym polegała jego krasnala supermoc. Tym razem po raz pierwszy w swojej karierze zdarzyło mu się, że ktoś świecił jaśniej od niego. Szalona emerytka promieniowała pozytywną energią niczym reaktor elektrowni atomowej. W taneczne szaleństwo szybko włączyła się publiczność, wśród której było mnóstwo kolonistów. Po powrocie na wykończonego krasnala czekała kolejna niespodzianka. Natasza Arcyglut spakowała swoje rzeczy i opuściła pensjonat. W holu zostawiła dla Gwiazdka prezent pożegnalny. Ogromne pudło owinięte złotym papierem i czerwoną wstążką, które wyglądało jak przeprosiny. Krasnalowi zrobiło się ciepło na serduszku. Niczego nie podejrzewając, podszedł do paczki i pociągnął za wstążkę. Jeżeli ktoś oglądał Smerfy, to może się domyślić, co się stało potem. Tak, kabum! Innym był tylko rodzaj wybuchu. Zamiast standardowej fali uderzeniowej z paczki od Nataszy wydobyło się glutowate kichnięcie. Gwiazdek nawet nie miał siły się wściec. Chlupiąc nogami, doczłapał się do łazienki, żeby po raz kolejny wziąć prysznic. Koniec. Czytał Adam Gabriel Cieślak.